Cześć wszystkim, Faza Rhazz`a, witam Was w kolejnym odcinku serwisowym. Dzisiaj wymieniamy płyn hamulcowy. Zanim zaczniemy, kilka słów o samym układzie hamulcowym, po co ten płyn w ogóle wymieniać. Pamiętajcie, że układ hamulcowy jest to jeden z kluczowych układów motocykla i bardzo ważne jest, żeby był w dobrej kondycji, bardzo ważne jest, żeby o niego dbać. Pamiętajcie, motocykl bardzo dobrze się rozpędza, jest bardzo dynamiczny i bardzo szybki, natomiast warto, żeby on też się bardzo sprawnie zatrzymywał. Do tego nam potrzebny jest sprawny układ hamulcowy. Dzisiaj powiemy sobie, jak to zrobić, pokażę Wam krok po kroku, jak ten płyn hamulcowy wymienić, ale przede wszystkim po co ten płyn wymieniać. Bardzo często spotykam się z opinią, albo sam też widzę na żywo, jak moi znajomi, którzy jeżdżą motocyklami, zaniedbują to. Wymieniamy co sezon olej, dbamy o klocki hamulcowe, natomiast nie za bardzo dbamy o płyn hamulcowy. Pamiętajcie, że wymiana płynu hamulcowego jest bardzo ważna, ponieważ on się starzeje, on traci swoje właściwości, a największą, najbardziej znaną cechą płynu hamulcowego jest jego higroskopijność, czyli pobieranie wody z otoczenia, czyli jego absorpcja wilgoci. Pamiętajcie, że jeżeli układ hamulcowy, czyli płyn jest zanieczyszczony, ma w sobie jakiś tam procent albo odsetek procenta wody, to już jego skuteczność bardzo spada. Gdzieś czytałem, że 1% wilgoci, czyli wody w układzie hamulcowym to jest spadek siły hamowania o 20%. Sami rozumiecie, jest to 1/5 słabszy hamulec, jeżeli potrzebujemy się dynamicznie zatrzymać, ten hamulec nie będzie działał tak sprawnie, jakbyśmy chcieli. Płyn hamulcowy ma za zadanie łączyć, no on tutaj, główna jego zasada to jest wytwarzanie ciśnienia w układzie, żeby pomiędzy klamką a ściśnięciem klocków, żeby on działał. Inna jego cecha jest to odporność na temperaturę, czyli płyn mniej więcej wytrzymuje około 300 stopni. Pamiętajcie, hamulce przy bardzo dynamicznej jeździe potrafią zagrzać się jeszcze bardziej i tutaj za odprowadzenie ciepła tarcze hamulcowe są odpowiedzialne, są odpowiedzialne klocki, są odpowiedzialne te blaszki w zaciskach i jest odpowiedzialny również płyn hamulcowy, o tym pamiętajcie. Czyli tak jak mówiłem, producenci bardzo często zalecają wymianę płynu hamulcowego co 2 lata, natomiast nie są to takie duże koszty i ja myślę, że raz w sezonie warto sobie ten płyn wymienić, bo jest to nasze bezpieczeństwo, tak? Czyli rzecz kluczowa. Pokażę Wam teraz krok po kroku, jak się do tego zabrać, bo jest to czynność bardzo łatwa, spokojnie można sobie poradzić z tym we własnym zakresie. Także jedziemy. Zanim zaczniemy, pokażę Wam, co nam będzie potrzebne. Sposób wymiany płynu, który Wam teraz pokażę, jest przeznaczony do układów starego typu, czyli bez ABS-u, bez wspomagania, bez tego sterowania tylnego i przedniego hamulca, bez rozkładu siły, czyli to jest prosty układ, pompa hamulcowa, przewody, zaciski, bez żadnych systemów wspomagania. Pamiętajcie, jeżeli macie ABS albo inny system wspomagania hamowania, Przy wymianie ja osobiście odradzam lepiej udać się do warsztatu, gdzieś na tym znają, ponieważ napełnianie takiego układu i odpowietrzanie jest dużo trudniejsze. Natomiast w układach starego typu jest to bardzo proste, także pokażę Wam, jak ten płyn wymienić. Tak naprawdę nie będziemy go teoretycznie musieli odpowietrzać, ponieważ będziemy zamieniać płyn na płyn bez wpuszczania powietrza do układu. Natomiast na koniec pokażę Wam, jak odpowietrzyć w razie czego, gdybyście sobie przypadkiem tą pompę zapowietrzyli. Także przede wszystkim, co nam będzie dzisiaj potrzebne? Potrzebny nam jest płyn hamulcowy. Tutaj firmy są różne, ja dzisiaj mam płyn EBC. Firma Auto-Partner mi go zasponsorowało, także chętnie przetestuję. Jest to super wyczynowy, wyścigowy płyn do 307 stopni, który wytrzymuje temperaturę, także z górnej półki. Zobaczymy, chętnie przetestuję. Potrzebujemy buteleczkę na płyn, który będziemy spuszczać. Potrzebujemy wężyk w markecie budowlanym za kilka złotych można sobie kupić, który będziemy zakładać na odpowietrznik. Potrzebujemy klucz oczkowy, którym będziemy ten odpowietrznik poluzowywać. I potrzebujemy śrubokręt z dobrą końcówką, żeby odkręcić pokrywę zbiorniczka wyrównawczego na kierownicy. I to tak naprawdę jest wszystko. Także zaczynamy. Pierwszy krok, najważniejszy, zanim odkręcicie jeszcze dekielek zbiorniczka wyrównawczego, pamiętajcie, żeby sobie bardzo dobrze tutaj zasłonić okolice zbiornika owiewki, ponieważ płyn hamulcowy bardzo nie lubi się z lakierem, bardzo nie lubi się z ciuchami i bardzo nie lubi się ze skórą. Także jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której zapomniałem. Moje ulubione lateksowe rękawiczki zaraz zakładam i przechodzimy do odkręcenia zbiorniczka, bo sam zbiorniczek pokażę Wam, jak to odkręcić. Jest to bardzo proste, dwie śruby mocujące, odkręcamy, wyciągamy zbiorniczek, wyciągamy uszczelkę, która jest pod spodem. Jak widzicie, ja mam układ troszkę przebudowany, ponieważ mam stalowy oplot, czyli mam dwa przewody bezpośrednio od pompy. Bardzo często jest tak, że z pompy idzie jeden przewód, na dole jest rozgałęźnik. Jest to o tyle trudniejsze, że przy wymianie płynu hamulcowego musimy pamiętać, żeby zacząć od zacisku dalszego, tak? Czyli jeżeli pompa mam po prawej stronie, będziemy zaczynać od lewego zacisku wymianę płynu. Polecam Wam w każdej opcji. Natomiast ja mam o tyle łatwiej przy dwóch przewodach, że będzie mi po prostu łatwiej odpowietrzyć, ponieważ od pompy do zacisku idą osobne dwa przewody, także to powietrze nie będzie mi miało gdzie się ukryć. Zobaczcie, ściągam pokrywkę, ściągam gumową osłonę. Ona już jest zamoczona w płynie, więc trzeba uważać.
Odkładam sobie na bok. Pokrywkę mam zdjętą, czyli krok pierwszy załatwiony. Krok drugi, kluczyk ósemka zakładam na odpowietrznik możliwie blisko zacisku. Jak widzicie, odpowietrznik to jest z tyłu zacisku, ukrytą powinien być gumowym kapturkiem, zasłonięty, natomiast u mnie nie jest. Założyłem klucz, biorę wężyk, zakładam wężyk na odpowietrznik, a drugą końcówkę wrzucam do butelki. Natomiast pamiętajcie, żeby sobie tą butelkę troszkę napełnić płynem hamulcowym, żeby nam ten wężyk nie zassał powietrza, czyli najpierw nalejemy sobie troszkę płynu do butelki, później końcówkę wężyka sobie włożymy i będziemy bawić się dalej. Ok, widzicie, całą konstrukcję mam już zmontowaną, wężyk założony, klucz założony, końcówkę wężyka wrzucam do butelki, na dnie mam centymetr płynu, wężyk zamoczony. I teraz o co płyn przygotowany, teraz o co chodzi? Po poluzowaniu odpowietrznika układ mi się rozszczelni i płyn zacznie płynąć stary, tak? Dekielek u góry mam odkręcony, czyli teraz będę pompował klamką, wytwarzał na klamce, na pompie, wytwarzał ciśnienie, tylko pamiętajcie, żeby delikatnie naciskać, ponieważ może nam chlupnąć w oczy. Delikatnie będę naciskał i przepompowywał ten płyn wzdłuż układu do tej butelki. Ona się będzie wypełniać, natomiast pamiętajcie, najważniejsza rzecz, jeżeli będziemy pompować, w zbiorniczku u góry będzie nam ubywało płynu, zresztą chodźcie bliżej, ja wam to pokażę. Zobaczcie sobie tutaj płyn, mam teraz pełno. I jak poluzuję odpowietrznik i będę tą klamką pompował, ten płyn będzie mi schodził. I teraz jak zobaczycie sobie do środka, nie wiem, czy to będzie widać, w środku mamy takie okienko na dole, to jest wlot do pompy. I ono absolutnie nie może być suche. Czyli jeżeli tego płynu nam przy pompowaniu będzie ubywało, to zanim sięgniemy dna, dolewamy świeżego płynu. No i chodzi o to po prostu, żeby tutaj wlewać, tam wylewać stary i delikatnie pompować, aż z wężyka będzie płynął czysty płyn. Logiczne, logiczne, zabawa łatwa, prosta i przyjemna. Natomiast pamiętajcie, żeby klamką pompować delikatnie, powoli i obserwować, co się dzieje na dole. Ok, wszystko mam odkręcone, powietrze mam odkręcone. Zobaczcie, obserwujcie wężyk, będę tutaj pompował delikatnie klamką i zobaczcie, pompuję delikatnie klamką, widzicie, płynie mi płyn hamulcowy. Tak jak mówiłem, obserwujemy u góry, żeby go nie brakło, natomiast widzicie, co się dzieje, czyli przy pompowaniu ten płyn będzie dostawał się do butelki. W międzyczasie obserwujemy górę, natomiast on będzie dość powoli uciekał, także tutaj się nie bójcie, żeby to będzie po dwóch, trzech kliknięciach. Pompujemy, jak widzicie, tutaj powolutku ubywa, natomiast w butelce przybywa, czyli wszystko jest tutaj ok. Przepompowujemy stary płyn.
No i bawimy się tak długo, nie będę Wam tego całego nagrywał, czyli pompujemy, wlewamy od góry, pompujemy. Jak zobaczycie, że z wężyka będzie płynął płyn w jaśniejszym kolorze, znaczy to już jest świeży płyn. Wtedy zakręcamy i będziemy działać dalej. Pamiętajcie jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, której nie powiedziałem. Jak pompujecie, pamiętajcie, żeby buteleczkę ustawić sobie powyżej zacisku hamulcowego. Wtedy dokładnie będziecie widzieć, jak bąbelki powietrza nam uciekają i będziecie widzieć, kiedy płynie sam płyn. Jak widzicie, ja cały czas pompuję. Do zbiorniczka już raz dolałem, natomiast cały czas przepompuję sobie cały ten płyn, żeby on mi swobodnie sobie przeszedł. Także jadę dalej. Ok, płyn mam przepompowany, jak widzicie, kolor ciemny. Ja wymieniałem niedawno płyn, także on nie jest taki zły jeszcze, natomiast on czasem ma kolor brązu. To pozostała nam ostatnia rzecz, tak jak mówiłem, pamiętałem cały czas, żeby zbiorniczek utrzymywać pusty. Najważniejsza rzecz teraz na koniec, żeby sobie dla pewności odpowietrzyć ten układ. Nie pokażę Wam tego na filmie niestety, bo mam tylko dwie ręce i musiałbym sobie ochlapać całą oponę, tego nie chcę. Czyli najlepiej wziąć sobie kogoś do pomocy, kto nam będzie klamkę naciskał. O co chodzi? Zakładamy klucz na odpowietrznik i teraz zasada jest taka, oczywiście mamy tutaj założony wężyk, ja Wam tego wytłumaczę. Założony wężyk i teraz naciskamy na klamkę do momentu, kiedy jest opór. Jeżeli ona jest twarda, trzymając ją, teraz uważajcie, trzymamy ją, ona jest twarda, mniej więcej w połowie drogi, zależy jak macie wyregulowaną. Trzymamy ją i w tym momencie druga osoba odkręca odpowietrznik. Klamka nam wpada, tylko pamiętajcie, jest absolutnie jej nie puszczać, ponieważ odpowietrznik zassie powietrze i będzie katastrofa. Czyli zasada jest taka, naciskamy tą klamkę, luzujemy klucz odpowietrznik, klamka nam wpada do końca, trzymając ją na końcu, trzymając ją z całej siły, zakręcamy odpowietrznik i dopiero wtedy puszczamy klamkę, pompujemy, ona się znowu zrobi twarda w połowie. Czynność powtarzamy, czyli mając ją dociśniętą, naciskamy mocniej, odkręcamy odpowietrznik, ona wpada, ściskamy z całej siły, zakręcamy odpowietrznik. Wtedy mamy pewność, że całe powietrze z układu wypchnęliśmy i te ostatnie, jeżeli tam cokolwiek zostało, nie powinno, ostatnie drobinki powietrza nam wyskoczą, czyli pokażę Wam tutaj przy kierownicy tak samo, czyli naciskam sobie tą klamkę, ona jest, widzicie, ona w połowie jest twarda i teraz w momencie, jeżeli odkręcę odpowietrznik, ta klamka wpadnie mi do końca. Nie puszczam jej, zakręcam odpowietrznik, wtedy puszczam, znowu pompuję, ona znowu napompuje się i znowu będzie twarda. Robimy tak 3-4 razy, nie będziemy widzieć żadnych bąbelków, zakręcamy, sprzątamy, jeden zacisk mamy gotowy.
Ok, podsumowując, dzisiaj nietypowo podsumowanie w 1/3 drogi. Jak wiecie, ja mam 3 zaciski, zrobiłem jeden do tej pory. Natomiast mój operator jest w 9. miesiącu ciąży, nie chce ze mną siedzieć, także ja sobie to poskładam spokojnie i będę sobie robił dalej już poza kamerą. Natomiast widzieliście, jak to zrobić. Zasada ze wszystkimi zaciskami jest taka sama, czyli jeżeli zrobiłem jeden, idę na drugą stronę i dokładnie tak samo analogicznie, czyli wypełniam, przepompowuję płyn, później odpowietrzam 3-4 razy, pamiętając o tym, żeby absolutnie nie puścić klamki w momencie poluzowania odpowietrznika, bo hamulec się zgubi całkowicie. Tak samo dokładnie dzieje się z tylnym. Trwa to około 15-20 minut. Pamiętajcie, musicie się uzbroić w wężyk, buteleczkę, ponieważ to bardzo ułatwia sprawę, bo przez ten wężyk transparentnie widzimy, co leci. Czy powietrze, czy płyn, jaki kolor i tak dalej, także to jest dużo łatwiejsze. Dobry oczkowy klucz, ponieważ odpowietrzniki są malutkie i bardzo łatwo im zrobić krzywdę, także to też jest bardzo ważne. No i cóż, tutaj nie ma specjalnej filozofii, natomiast trzeba bardzo uważać na to powietrze w zbiorniczku, czyli uzupełniając ten płyn pamiętamy, żeby nie zobaczyć absolutnie dna, ponieważ w momencie, kiedy zobaczymy dno, znaczy, że układ zassał powietrze, jest problem. Czyli tak jak mówiłem, wlewamy od góry, przez wężyk wypuszczamy, jak widzimy, że płyn zmienił kolor, jest jaśniutki, zakręcamy, sprzątamy sobie spokojnie, później tylko odpowietrzamy dla pewności 3-4 razy, przechodzimy na drugą stronę, później robimy tył, sprawę mamy załatwioną na kolejny rok. Pamiętamy jeszcze o tym, o czym mówiłem, czyli jeżeli mamy dwa zaciski z przodu, zaczynamy od tego, który jest dalej od pompy, tak? Ponieważ pompa jest najwyżej, natomiast zacisk najdalszy, najwięcej płynu będzie wchodzić, najwięcej powietrza i tutaj będzie z nim teoretycznie największy kłopot, natomiast tym się nie przejmujcie, ponieważ jeżeli zrobicie to dobrze, to zajmie Wam tak naprawdę kilka minut. Ja tutaj sobie działam dalej, natomiast Wam dzięki za uwagę. Subskrybujcie kanał, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam na fanpage'a, jak zwykle. Natomiast dzisiaj jest piątek 23, także życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Do sezonu jeszcze kawałek drogi, natomiast myślę, że spotkamy się w przyszły piątek. Dzięki, lewa w górę, hej! Minęło kolejne 15 minut, natomiast ja zrobiłem sobie drugi zacisk za ten czas. Zapomniałem Wam powiedzieć o najważniejszym, jak zwykle ja najczęściej kluczowe sprawy pomijam. Jeżeli zrobiliśmy oba zaciski przednie, odpowietrzyliśmy, wszystko jest ok. Najważniejsza sprawa, czyli uzupełniamy sobie płyn w zbiorniczku do pełna. Czyli mamy okienko, oczywiście okienko mocy nam wskazuje maksimum, minimum. Dolewamy sobie do maksimum. Mamy dolane, zakładamy uszczeleczkę. Zakładam uszczelkę. Zakładam dekielek. Skręcam wszystko śrubokrętem. Czyszczę do suchego i sprawę mam tak naprawdę. O, widzicie, już bym sobie zgubił dekielek. Skręcam sobie wszystko, czyszczę, bo tu widzę jedną kroplę z płynu hamulcowego. Sprawa załatwiona.